To są za emocje, aż mi się głos łamie. Na szczęście nie ja będę je przekazywał teraz swoim mocnym głosem. Jest z nami Agnieszka Pietrzak.
No dziękuję, dziękuję.
Fakty R M F F M o trzynastej. Zapraszamy.
Kolejny medal olimpijski na koncie polskiej reprezentacji wywalczony we wspinaczce sportowej na czas. Aleksandra Kałucka zdobyła przed chwilą brąz. Czekamy na finał z udziałem Aleksandry Mirosław. Emocje sportowe zdominują te fakty R M F F M o trzynastej. Koniecznie słuchajcie relacji naszego wysłannika, który śledzi zmagania w Paryżu. Ależ to są emocje. Czekamy na pierwsze polskie złoto na Igrzyskach w Paryżu. Lada chwila zacznie się finał we wspinaczce sportowej kobiet na czas. Aleksandra Mirosław zmierzy się z Chinką Deng Liuan, a my już mamy brąz i cieszymy się z brązu Aleksandry Kałuckiej. Łączymy się z naszym specjalnym wysłannikiem na Igrzyska Wojciechem Marczykiem. Witam cię, Wojtku.
Tak jest, dzień dobry i mamy złoty medal, pierwszy złoty medal dla Polski na tych Igrzyskach Olimpijskich.
Wow!
Aleksandra Mirosław w sześć sekund dziesięć sekund, dziesięć setnych wspięła się przed Chinką na górę samej ścianki. Uderzyła ten taki, można powiedzieć, grzybek, taką, taki kwadrat, którym zatrzymuje się ten czas i te sześć sekund dziesięć setnych to właśnie czas Polki. Ale mamy podwójne powody do radości dzisiaj, no bo wcześniej Aleksandra Kałucka w półfinale pokonała reprezentantkę Indonezji. Ta popełniła błąd, wykorzystała to Aleksandra Kałucka, no i wspięła się na samą górę przed Indonezyjką i złoto i brąz we wspinaczce sportowej na czas dzisiaj kasuje polska reprezentacja. Obie nasze zawodniczki spotkały się dziś w półfinale. No niestety tak ta drabinka się ułożyła, ale dzięki temu mamy dwa medale. W tym półfinale lepsza okazała się Aleksandra Mirosław, pokonała Aleksandrę Kałucką, no i stąd to złoto Aleksandry Mirosław. Świetnie ona prezentowała się w kwalifikacjach, dwa razy poprawiła rekord świata w czasie tych kwalifikacji. No a dziś zdobywa złoty medal, pierwszy złoty medal tutaj w Paryżu dla polskiej reprezentacji. Świetny, świetny start naszej reprezentantki, która była od początku murowaną faworytką do złotego medalu. No ale mamy drugi powód, jak mówiłem, Aleksandra Kałucka, brązowy medal, no więc tak naprawdę jesteśmy potęgą we wspinaczce sportowej na czas. Dwa medale dla Polski jednego dnia, w jednym miejscu, złoty i brązowy. Pewnie byśmy sobie życzyli, żeby to było złoto i srebro, no ale tak się ta drabinka turniejowa ułożyła. Cieszmy się z tego, co jest, no bo tak jak wspominam, pierwsze złoto dla Polski na igrzyskach w Paryżu. Aleksandra Mirosław.
Wojtku, mówisz o tej radości. My właśnie obserwujemy na ekranach naszych telewizorów wielką radość Aleksandry Mirosław, prawda?
Tak jest, ściska się ze swoim trenerem, który także jest jej narzeczonym. No trzeba powiedzieć, że to taka, taka sportowa, rodzinna układanka, można powiedzieć, więc są uściski. Jest też duża radość Aleksandry Kałuckiej, która no trochę jakby sama nie dowierzała w to, że ten brązowy medal udało się zdobyć, ale Aleksandra Mirosław jest też bardzo szczęśliwa, no bo to jest to, o czym ona marzyła od dawna. Na poprzednich igrzyskach te konkurencje były inaczej rozgrywane, no i to nie była Mocna strona naszej reprezentantki, a tutaj już ta wspinaczka sportowa na czas inaczej ułożona, już tylko ta jedna konkurencja, w której nasza reprezentantka jest najlepsza na świecie, bez wątpienia, chociaż miała problem w Mistrzostwach Świata poprzednich, no to tutaj na igrzyskach udowodniła, że to ona jest najlepsza. Jest w końcu rekordzistką świata w tej dyscyplinie, więc no to pokazuje, że jest zdecydowanie najlepsza i są uściski, są pocałunki od narzeczonego i trenera, więc jest ogromna radość nie tylko nas, kibiców i obserwujących to, te, te wydarzenie sportowe, ale także samych zawodników, którzy ciężko cztery lata na to pracowali i teraz widzimy tabelę Aleksandra Mirosław, Chinka Deng ze srebrem, no i Aleksandra Kałucka z brązowym medalem. To jest naprawdę bardzo dobre wczesne popołudnie dla polskiej reprezentacji na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu.
Pięknie wygląda ta tabela, o której mówił przed chwilą. Pięknie również Wojciech Marczyk. Dziękuję Ci, Wojtku, za tę relację.
Dziękuję, do usłyszenia.
A ja z radością powtórzę te świetne informacje z Paryża. Aleksandra Mirosław złotą medalistką igrzysk we wspinaczce sportowej na czas. Aleksandra Kałucka brązową medalistką. Piszemy o tym więcej na R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Czekamy na kolejne emocje sportowe. Przypomnę, o szesnastej nasi siatkarze zmierzą się w półfinale z reprezentacją Stanów Zjednoczonych, a nowe fakty R M F F M punktualnie o czternastej. Zapraszam.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.